Widzimy, jakie są owoce działania tejże strasznej sekty syjonistycznej, która jest śmiertelnie groźną sektą, bo doprowadziła do ludobójstwa, do wymordowania już teraz około 200 tysięcy ludzi, z czego ile osób przecież ginie i umiera po prostu w bombardowaniach nawet przy punktach dystrybucji i z głodu, ile umiera dzieci. To jest na oczach świata dokonywane ludobójstwo i o tym zaczął mówić, przejrzał na oczy w ciągu ostatnich 2 lat właśnie Charlie. I ta jego sytuacja naprawdę nie była ciekawa, bo on musiał gdzieś uświadomić Trumpowi i sam sobie też uświadomił, że republikanie młodzi, do których on uderzał przez 10 lat, z którymi rozmawiał, debatował, konfrontował się na poglądy, na opinie, światopoglądowo, dyskutował, że oni są przeciwni Netanyahu Izraelowi, który on przecież kocha, bo on nawet pisał książkę o szabacie, tak? On był zachwycony szabatem, uczył się hebrajskiego, kochał Ziemię Świętą, był na fali zakochania, ale jednocześnie nie podobały mu się konkretne ruchy i zachowania i akcje i działania rządu izraelskiego i samego Netanyahu. Dlatego tym bardziej przywłaszczanie sobie przez Bibi Netanyahu postaci Charlie'ego Kirka i jako męczennika Izraela, robienie z niego męczennika w ogóle sprawy, którą gdzieś tam realizuje, czy tej całej agendy izraelskiej, żydowskiej, jest straszne.